Pierwsza rzecz, Playmobil sto dwadzieścia.
Nówka?
A, chyba nóweczka.
Nówka.
Nóweczka.
Dziewczyny, ja bym miała yy, Taką prośbę, żeby się otworzyły.
No. Banany.
Pięknie to wygląda.
Mówiłam, że w tych bananach... Mówiłam, mówiłam, że w tych banankach coś będzie.
Ale Iwona mówiła przed licytacją, w bananach są fajne rzeczy.
Czyli w bananach są pieniądze.
I były fajne rzeczy w bananach.
Wszystko przez Darka. To zawsze jest wina Darka.
To jest...
Gdy jedni się cieszą, drudzy niekoniecznie.
Nówki, to możecie
Ile?
Mi się wydaje, że byłoby uczciwie i fajnie zliczyć sztuki, policzyć
Pięknie.
Mhm.
je po pięć dyszek średnio.
Dobra,
Tak. Bo to tak naprawdę jeden sprzedasz troszkę drożej, drugi troszkę taniej.
Wiecie co? Tu mamy siedemnaście.
Dobra, to ile?
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwa.
Czekajcie, tu mam siedemnaście.
dwadzieścia dziewięć na dwóch kartonach.
Ona musi zliczyć.
A te są inne.
Pięknie.
No, dobra.
To otwierane było.
Pięknie.
Wy ten.
E, Mówiłyśmy, że rącz...
Wywróżymy sobie.
To było przeczucie jednak, nie? Ten dotyk tej palety. Banany się okazały. <laughs> Cudem.
No to no bombki uj strzelił, choinki nie będzie.
Jak, jakbym wylicytował tą paletę, to pierwsze bym myślał, za ile mogę sprzedać Mariwo tą paletę.
A mam y, pytanko, ile byście chciały za Lego? Wszystko hurtem sprzedać. Jak coś, to biorę wszystko, opłacę gotówką.
Dobra, ile dajesz?
Ile dajesz?
Dwa i pół. Gotówkę daję.
I masz z głowy.
Dwa siedemset.
Ja bym nie sprzedała za dwa siedem. Za pięć dych z palcem w dupie to sprzedam.
To jest sto, dwieście, trzysta, czterysta,
Ale my możemy całość.
czterysta,
pięćset.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.
Jest! Handlarze zazwyczaj po prostu są w gorącej wodzie kompanii. Oni chcą od razu sprzedać, po co tam czekać? Nie kupuje się Lego dlatego, żeby po prostu od razu je sprzedać, tylko ono sobie poleży rok i zarobię na tym jeszcze więcej.
Robi się tak między innymi dlatego, że wychodzą pewnie serie produktów Lego, które są w kolejnych latach niepowtarzane i to wszystko nabiera wartości. Kupujesz coś za pięćset, a za pięć lat sprzedajesz za pięć tysięcy.
Taka to jest sytuacja z Lego, o której handlarze za bardzo nie wiedzą.
Nie, ale oddały najlepszy towar.
Ale dobry biznes Iwona zrobiła.
I to jest dopiero handel. Nie trzeba kupować palety i wylicytować paletę, żeby zarobić, no. Pieniądze, pieniądze leżą na palecie. Trzeba wiedzieć, jak je podnieść.